Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień 11 października 2025 roku, sobotę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem bawołu według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj czwarty urzędnik, a nazwa jego brzmi harmonizować. Moi drodzy, rok we władaniu drewnianego węża, zatem przypominam o horoskopach rocznych na ten rok i oczywiście pamiętajcie o loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy. Łącznie, słuchajcie, horoskopów rocznych przygotowałam dla Was aż 14. Oczywiście mówię tutaj o chińskim zodiaku. Wszystko linkuję na dole w opisie, zatem zachęcam Was do otworzenia tego opisu, rozwinięcia go i przeglądnięcia wszystkich linków, które tam Wam prezentuję. A miesiąc? Miesiąc we władaniu ognistego psa, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Pamiętajcie zatem o pustym kursie księżyca, bardzo ważnej części kalendarza lunarnego. Informacje na temat pustego kursu księżyca na miesiąc październik znajdziecie również na dole w opisie filmiku. Wystarczy tylko rozwinąć opis. Kochani moi, czwarty urzędnik harmonizować. Jest to dzień według Feng Shui bardzo dobry na takie czynności jak medytację, mediację, negocjacje. Również bardzo dobry czas na to, ażeby pozbywać się złych nałogów, aby rozpocząć remont lub budowę. Oczywiście to są wszystkie takie czynności, które mają wprowadzić balans, harmonię do naszego życia. Dzisiaj nie zaleca się, moi drodzy, pochówku zmarłych i rozpoczynania spraw spornych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego szczura, bawołu, węża i koguta, neutralny dla tygrysa, smoka, małpy i psa, a zły dla królika, konia, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.